Jak już mówiłem, Ewangelia o tym, jak Jezus obmywa nogi uczniom. Może banalny znak, może już bardzo często o nim się mówi, ale chyba trochę nie dostrzegamy piękna i pewnej głębi w tym, o czym mówi Jezus. A mianowicie Jezus już nie tylko głosi dobrą nowinę, ale w pełni ją realizuje. I jak dzisiaj wziąłem ten tekst święty do ręki, to wpadłem na jeden taki pomysł, by zastanowić się, kiedy ja umyłem swemu bratu nogi. Ba, kiedy ja spostrzegłem swego wroga i chciałbym umyć nogi, bo chyba właśnie do takiej wiary, do wiary, która wyraża się w czynach, do takiej wiary zaprasza mnie mój mistrz, którym jest Jezus. I dziś chciałem zwrócić uwagę na dwie sprawy. W życiu duchowym wydaje mi się, że będę stał, będzie totalny przełom wtedy tylko, jeśli dostrzegę to, że sam się nie zbawię, że ja potrzebuję Zbawiciela, którym jest Jezus, że ten, który mi umywa nogi, jest mi potrzebny, bo On nieustannie będzie mnie obmywał. On obmywa moje nogi codziennie. I tak naprawdę, póki nie uznam swojej słabości, ograniczoności, to nic z tego, to jest jedna sprawa. Natomiast druga, myślę, że również bardzo istotna. Mam dawać świadectwo życia. Kiedyś zapytany zostałem o to, jakie są akcje piękne, jakieś propowołaniowe, co można zrobić, by zachęcić młodych do tego, by słuchali Boga, by czytali Słowo Boże. Myślę, że zapomniałem o jednym wtedy, a dziś o tym mówi mi właśnie to słowo. By po prostu świadczyć, by swoim życiem pokazywać, że ja kocham Jezusa, że słucham Go i że dobra nowina, która jest zapisana w Piśmie Świętym, nie jest jakaś, jakąś bajką, jakąś prozą, jakimś pięknym tekstem literackim, ale ma mnie zachęcać do tego, by właśnie nią żyć i ją wdrażać w swoje życie. Więc czy ja obmywam nogi drugiemu bratu, może siostrze? Ile takich sytuacji jest, kiedy mówię, że wierzę? Pewnie mnóstwo. A ile jest, kiedy czynem to realizuję? Tu jest wielkie pytanie. Czy ty, droga siostro i drogi bracie, i ja też, to jest dobre, kluczowe pytanie na sam koniec. Czy jestem przekonany, że Jezus, który obmywa nogi, który daje mi dobrą nowinę i zachęca mnie do jej realizacji, to ta nowina jest tą, która jest jedyną, najlepszą wskazówką na życie. Czy wierzysz w to?